Zrób ze mną posiłki na 2 dni, część 70.
Ta.
Zaczynamy od doprawienia polędwiczki wieprzowej, którą następnie zawijamy w folię, a następnie układamy na blaszce razem z ziemniaczkami.
Kami.
Spryskujemy je oliwą, doprawiamy solą, pieprzem i papryką, a całość razem pieczemy.
Gotową.
Gotową polędwiczkę kroimy i układamy w pojemniczkach razem z ziemniakami, do których upiekłam jeszcze warzywa i dokładam też informację, jak go zrobić, znajdziesz w opisie.
Do. Intersos.
W międzyczasie nastawiłam jeszcze rosół, a więc uda z kurczaka zalałam wodą, zagotowałam i usunęłam szumowiny.
Sie. Tu. Tą. A następnie w pojemnikach.
Następnie dodałam warzywa i przyprawy. W pojemnikach umieściłam ugotowany makaron, pokrojone mięso, marchewkę i rosół przygotowałam osobno.
Pora a więc
Zrobić coś na śniadanie, więc jajka, fetę, mleko i przyprawy blendujemy razem, dodajemy startą cukinię, na dno pojemniczków wykładamy lawasz go naszą masą, dodajemy pomidor, drugą warstwę lawasza i pieczemy.
zalewamy ki
Brakuje jeszcze czegoś na słodko, więc twaróg, jajka, słodzik, proszek budyniowy blendujemy razem, a z powstałej masy smażymy takie serniczki z patelni.
i
Dodajemy jeszcze do nich borówki i przygotowujemy gotowe porcje, które następnie polewamy jeszcze masłem orzechowym.
i już.
Posiłki na 2 dni gotowe, a jeśli film Ci się podobał, to zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych z tej serii.